Cukrzyca u dzieci. Nie różni się ona zasadniczo niczym od cukrzycy, która dotyka dorosłych. Jednak zawsze powstaje pytanie, dlaczego dziecko choruje, czy na swój konflikt, czy na konflikt rodzica. W totalnej biologii mówi się, że dzieci do około 10 roku życia nie chorują na swoje konflikty, na swoje problemy. Dlaczego tak jest? Dlatego, że dzieci w takim młodym wieku, na początku, one jeszcze nie zostały odpowiednio przez nas wytresowane, wytrenowane, nie mają poukładane po dorosłemu w głowie, czyli tego nie wypada, tego mi nie wolno, sprawię komuś przykrość, ciocia będzie niezadowolona, wujek może się obrazić. To są rozkminy, które jeszcze dzieci nie dotyczą. Dopiero kiedy dzieci osiągną pewien wiek i zaczynają rozumieć, że wymaga się od nich dostosowywania, dopasowania i same zaczynają dokonywać takich analiz, takich myśli, takiego funkcjonowania, wtedy u dzieci powstają nowe i również jego konflikty. I tak umownie mówi się, że jest to około 10. rok życia. Oczywiście może to być szybciej, może to być później. Jednak nie oznacza to, że kiedy dziecko wejdzie w przeżywanie swoich własnych konfliktów, przestaje być tym energoodbiorcą emocji mamy i przestaje chorować na problemy mamy, głównie mamy, bo mówimy tu zawsze o najbliższym opiekunie i w większości przypadków jest to mama. No nie, tak się nie stanie. Jak długo jesteśmy bardzo połączeni ze swoim najbliższym opiekunem, tak długo bierzemy nieświadomie na siebie problemy, emocje i w tym ruchu duszy poniosę to za ciebie, mamo. Tkwimy, trwamy w tym, przez to też chorujemy często nawet jako dorośli. Przypomnę tutaj jeszcze tylko, jakiej treści są to konflikty, jeśli chodzi o cukrzycę, choć powstał już filmik o tym wczoraj, bądź przedwczoraj, można wejść zobaczyć. Przede wszystkim jest to separacja, lęk przed separacją. Reagują tutaj tkanki nabłonkowe w trzustce i powstają na skutek dwóch treści, nie jednocześnie, ale jeden z tych dwóch treści powoduje chorobę i też nie ma to znaczenia, że typu pierwszego czy typu drugiego, to uzależnione jest od trzech innych czynników, takich jak płeć, jak ręczność oraz trzeci czynnik, stan hormonalny, czy jest naturalny, czy jest zmieniony.
Więc już podaję te kolejne treści konfliktów emocjonalnych. Lęk połączony z przymusem walki, sprzeciwu się, sprzeciwianiu się, to jest pierwszy konflikt i drugi jest to konflikt lęku połączony z odczuciem obrzydzenia do jakiejś sytuacji, do jakiegoś wydarzenia lub do jakiejś osoby. To są konflikty, które wywołują cukrzycę. Dodam jeszcze, że wychodzenie z cukrzycy, szczególnie typu pierwszego, jest zawsze bardzo spektakularne, jest bardzo szybkie, bo kiedy tylko uświadomimy sobie i wyjdziemy z tych przekonań, które nas trzymają w danym problemie i kiedy nastąpi w nas zmiana, no to już następuje regeneracja tych tkanek i zmiana hormonalna, więc to zawsze jest szybkie i bardzo widoczne. Pięknego dnia życzę.